Dziś porozmawiamy sobie o wybiórczości pokarmowej u osób w spektrum autyzmu. Na początku powiem, czym jest wybiórczość pokarmowa dla osób, które nie do końca wiedzą, z czym to się je, ale mi się żart udał. Najprościej mówiąc, wybiórczość pokarmowa polega na tym, że ktoś ma ograniczone preferencje żywieniowe. Ogólna niechęć do jedzenia niektórych potraw, niektórych składników. Wybiórczość pokarmowa może też przejawiać się przez niechęć do jedzenia produktów na przykład o danej konsystencji, tak jak na przykład ser, albo o danej temperaturze, na przykład coś jest za ciepłe, albo za zimne, albo na przykład niechęć do jedzenia jedzenia, które... Jedzenia. Niechęć do jedzenia rzeczy, które są z piekarnika, a nie na przykład z garka albo z patelni. Szacuje się, że około 70% autystów ma wybiórczość pokarmową, zmaga się z tym. Jest to dosyć sporo. Jeśli chodzi o mnie, to ja nie miałam aż takiego dużego problemu z wybiórczością pokarmową. Jedyne co, to faktycznie nie jem sera w plastrach. W życiu nie zjadłam kanapki z serem w plastrach. Od małego był krzyk, pisk, jak miałam gdzieś kanapkę z serem w plastrze, bo to ta konsystencja, to w dotyku i to jest takie mocne w smaku. Kiedyś ugryzłam ser w plastrze i to ma taki mocny smak i mnie to boli w buzie, ja tego nie będę jadła. Tak samo jak rzodkiewka, ona pali w buzie. Nie wiem, jak to można jeść i jeszcze ten dotyk. <laughs> Często właśnie, gdy zmusza się dziecko z wybiórczością pokarmową do jedzenia tego, czego ono nie chce właśnie jeść, może pojawić się krzyk, pisk, histeria. Jest to dosyć trudne dla rodziców, bo często może być tak, że osoba w spektrum autyzmu nie je czegoś, co powinna jeść, co jest źródłem jakichś potrzebnych składników odżywczych. Chociaż ja do dzisiaj nie zjadłam kanapki z serem w plastrze, ale to nie jest mi niezbędne do życia, tak? Poszerzanie grona tego, co dziecko je z wybiórczością pokarmową, jest naprawdę ciężkie, trzeba to robić stopniowo, zachęcać, zmieniać formę. Jest to naprawdę bardzo trudne i wyczerpujące. Mój brat na przykład miał bardzo dużą wybiórczość pokarmową, nie jadł większości rzeczy. Teraz uwielbia nowe smaki, krewetki, inne takie rzeczy. Mojej mamie zajęło to sporo czasu, po prostu stopniowo, powolutku, tak jakby wdrażała w te nowe rzeczy. A co najważniejsze, nie wmuszała w niego jedzenia, tak wiecie, na siłę tego, co nie chciał jeść, żeby mu tego jeszcze bardziej nie zbrzydzić. Dziękuję, słodziaki, to była Autyzmowa i pamiętajcie, mówmy o autyzmie. A osoby z live'a, gdzie się malowaliśmy, tutaj na te nagrywki nasze, niech napiszą o make-up z pandyzmową. I oczywiście przypnę serducho. To już na serio koniec, możemy się rozejść.